W poprzednim odcinku Bezimienny zauważył na farmie Lobarta jaszczory. Po ich zabiciu i rozmowie z jedynym ocalałym poszedł ostrzec paladynów. Lothar kazał mu się spotkać z Lordem Hagenem, z którym opracował plan działania przeciwko nowemu niebezpieczeństwu dla wyspy. Toż potem jaszczory zaatakowały miasto i kolejne osoby zginęły, ale paladyni byli na to gotowi. Następnego dnia bohater wziął eskortę, by zdobyć broń. Gdy dotarł, była tylko kartka z podpisem Kawalorn. Dobra chłopaki. Musimy lecieć jak najszybciej do miasta. Zaraz, zaraz. Gdzie ten nowy? Okej. Jednak zostajemy. Dzieje się to coś dziwnego. Wreszcie jesteście. Macie broń? Dajcie ją szybko. No niestety nie mamy. Nasz sprzedawca jest poszukiwany przez bandytów. Mam się z nim spotkać w górach. Dobra. Dzisiaj se odpocznij w mieście. Poza tym, Hagen czegoś od ciebie chce. Zajrzyj do niego i sprawdź, o co mu chodzi. Świetnie. Działo się coś pod naszą nieobecność. No właśnie nic. No da, ale ktoś zniszczył nasze zapasy broni. Wszystko daliśmy do przerobienia Haradowi, ale to potrwa. Czyli mam jak najszybciej spotkać się z handlarzem, tak? Tak. A Girion i Parcival mają zostać z nami. Pomogą nam. A ty już leć. Strażnicy mają problem, może im pomożesz. Postaram się. Do zobaczenia i trzymaj się. Jeszcze jedno. Wieczorem przynieś nam piwo. Albo nie przynoś. Sami sobie weźmiemy. Mógłbyś być bardziej zdecydowany. Idę.
Co to się stało? Muszę się spytać jednego z tych strażników. Przepraszam pana. Dlaczego ten strażnik to leży? Spadła mu na głowę z moro butelka wina. Jakiś człowiek go dobił. Wiesz pan, kto to mógł być? Nie. Do widzenia. To ty jesteś od lorda. Bierz te mikstury i zwiewaj. Mam zlecenia.
Dobra. Napiję się piwa, posłucham ogłoszeń i idę spać. Jutro w końcu idę spotkać się z kawalornem. Ach, nie ma to jak uspokajające piwko przed nocną zmianą. Koleś ma za dużo czasu. Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena, ogłasza się, co następuje. Od dzisiaj wychodzić z miasta będą mogli tylko ludzie z zezwoleniami, czyli wojownicy i kopcy.
Po prostu trzeba odczekać.
Teraz każdy już o tym wie.
Mnie to i tak już nikt nie słucha.
Słuchajcie!